Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam w odcinku, gdzie ogłaszam halloweenowy giveaway na dziesięć tysięcy vdolców, w którym pięć osób wygrywa po dwa tysiące vdolców. Co musicie mieć, żeby wziąć w nim udział? Musicie mieć suba z dzwonem na moim kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, kod GGileon w sklepie, followa i lajka pod najnowszym postem na Instagramie i komentarz biorę udział, nick dwukropek i wasz nick z Fortnite'a. Wyniki będą trzeciego listopada w niedzielę o godzinie dziewiętnastej na streamie, a o osiemnastej będzie stream z oddziałów, więc najpierw godzina oddziałów, a o dziewiętnastej losujemy pięć osób, które wygrywają. Każdy musi być na streamie, ponieważ jak już kogoś wylosuję, to ta osoba będzie miała minutę na to, żeby wysłać screeny, że ma suba z dzwonem, łapkę w górę, followa i lajka pod najnowszym postem na Instagramie i kod GGileon w sklepie. Przykładowe screeny będziecie mieli w opisie. Jak ktoś nie wyśle screenów przez tą minutę, to przegrywa i losuje kolejną osobę. Nie możecie screenów wysłać wcześniej, czyli na przykład dzisiaj albo za tydzień. Dopiero jak was wylosuję, to wtedy musicie je wysłać. Screeny wysyłacie na Discorda albo na Instagrama, oczywiście na priv. No i co, w tym roku to przedostatni giveaway, będzie jeszcze jeden ostatni w grudniu. Także jeśli chcecie, żeby była tam fajna ilość vdolcy, to pamiętajcie, sub zonę, łapka w górę, kod GGileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.